Jak wrażenia najpierw po pierwszym wyścigu?
Nie, no po pierwsze super, taktycznie fajnie pojechany wyścig i myślę, że w przyszłości takie wyścigi się powtórzą. Jeżeli tylko będzie dobrze współpraca przebiegała na kwalifikacjach, to jazda tutaj zespołowo bardzo, bardzo procentuje.
Dlaczego aż 2,5 roku czekałeś? No prawie ponad 2 lata.
Nie miałem widocznie takiego talentu wtedy, i takich umiejętności, żeby powalczyć o pierwsze pozycje. Teraz troszkę, no przede wszystkim stawka się wyrównała. Nie ma teraz dwóch bardzo szybkich samochodów, które odjeżdżają, no i potem w zasadzie jest walka gdzieś tam o końcówkę podium. Wszystkie samochody są równe, co widać po wyścigu i po kwalifikacjach. Jeżeli ktoś, tak jak ja na przykład w drugim wyścigu miałem przewagę kilkudziesięciu metrów, a za mną jechał pociąg trzech samochodów, no to siłą rzeczy musieli mnie dogonić. W zeszłym roku jak jechał gość z przodu, to mało kiedy ktoś go po prostu doganiał, więc przede wszystkim cieszę się, bo jest walka, jeżeli chodzi o umiejętności zawodników, o prędkość zawodników, to bardzo wyrównana. No poza tym są młodzi, którzy najpierw pierwszy problem z panem Zawadą mieliśmy na radarze, gdzie miał pół metra drogi, a mimo wszystko postanowił tam wyprzedzać trawnikiem. A oczywiście nie obeszło się bez giętej blachy, bo w przypadku tego gościa tak widocznie musi być. No i próbował, próbował, a wypchnął mnie tam, wyszedł przede mnie, jechałem potem cały czas za nim. Na kukurydzy został na zewnętrznej, ja wszedłem na wewnętrzną, standardowy manewr wyprzedzania, ja idę wewnętrzną, zamykam gościa, natomiast on postanowił chyba w złości się zrewanżować, no i sprzedał mi strzała w tył w przypadku wyścigów i przy prędkości jakieś tam powiedzmy 100 na godzinę czy 80 na godzinę, no to się kończy wielkim spinem. Z czego próbowałem się wyratować, no ale potem jak latałem po całym torze, no to się niestety oparłem na kopię, no i obaj niestety ukończyliśmy na bandzie. No i auta zniszczone, natomiast no, wyniku nie ma.